Pierwszą formą, która została przez Urząd Pracy udzielona, to jest tak zwana niskoprocentowana pożyczka na pokrycie kosztów prowadzenia działalności gospodarczej. Tu nabór został ogłoszony zaraz po tym, jak te przepisy weszły w życie, czyli trwa on od dnia pierwszego kwietnia do chwili obecnej, jest to nabór ciągły. Na dzień dzisiejszy wpłynęło z tego tytułu do naszego urzędu prawie osiemset pięćdziesiąt wniosków. W tym momencie już zrealizowaliśmy, do wypłaty poszło około dwieście na kwotę prawie miliona złotych. Także to jest ta pierwsza forma, która jest zrealizowana. Trwa kolejny nabór na kolejne formy, które również są realizowane przez Urząd Pracy.
Na jakie wsparcie mogą jeszcze liczyć przedsiębiorcy?
W ramach tego kolejnego naboru zostały uruchomione trzy nowe formy. Jedna z form polega na tym, że jest możliwość uzyskania dofinansowania dla osób, które są samozatrudnione. Tylko warunek jest taki, że te osoby muszą wykazać spadek obrotów w porównaniu z dwóch miesięcy tego roku w porównaniu do analogicznych miesięcy roku, roku ubiegłego. Kwota pomocy uzależniona od tego, w którym progu się znajdują, czyli jeżeli ten spadek jest na poziomie trzydziestu, pięćdziesięciu lub też osiemdziesięciu procent, zmienia się kwota dofinansowania. W tych pozostałych formach, czyli w ramach dofinansowania, jako kolejna forma, to jest tak zwane dofinansowanie kosztów wynagrodzenia małych, mikro i średnich przedsiębiorców. Też jest forma wsparcia uzależniona od wykazania spadku obrotów. Natomiast trzecia forma jest skierowana do organizacji pozarządowych, natomiast tutaj muszą te organizacje pozarządowe wykazać spadek przychodów wynikających z działalności statutowej. Też w zależności od jego wysokości jest uzależniona forma wsparcia. Maksymalna kwota wsparcia w tych dwóch ostatnich, o których mówiłem, to jest dziewięćdziesiąt procent kwoty minimalnego wynagrodzenia plus ewentualne składki, jeżeli takie są ponoszone.
Co cieszy się największym zainteresowaniem?
No, te mikropożyczki to jest pierwsze zadanie, które zostało uruchomione. Tutaj kwota wsparcia jest do wysokości pięciu tysięcy złotych. Ma służyć na pokrycie tych kosztów związanych z działalnością gospodarczą i tu zainteresowanie jest największe. To, co właśnie powiedziałem, no, prawie osiemset pięćdziesiąt wniosków na dzień dzisiejszy. Wnioski wpływają w wersji elektronicznej, jest ich bardzo dużo, jak również w wersji papierowej. Tu należy dodać, że tarcza antykryzysowa dwa zero wprowadziła zmianę, że również o to wsparcie mogą ubiegać się osoby samozatrudnione, bowiem do jeszcze ubiegłego tygodnia o wsparcie w tym zakresie mogli się ubiegać ci, którzy mieli w zatrudnieniu, zatrudnieniu pracowników pod warunkiem ich utrzymania przez okres tutaj wynikający z tego, przez okres trzech miesięcy. Natomiast w tym momencie warunek jest taki, że osoba samozatrudniona, czy też osoba, która zatrudnia pracowników, musi przez trzy miesiące prowadzić działalność gospodarczą.
Czy te mikropożyczki są zwrotne?
Czyli są zwrotne pod warunkiem niewywiązania się na dzień dzisiejszy z warunku prowadzenia działalności przez ten okres trzech miesięcy. Jeżeli pracodawca, przedsiębiorca prowadzi działalność przed, przez okres trzech miesięcy, po trzech miesiącach od daty udzielenia pożyczki występuje z wnioskiem o jej umorzenie. W przypadku spełnienia tego warunku kwota zostaje umorzona, jeżeli nie, kwotę należy spłacić w dwunastu ratach, które będą wyznaczone w odpowiednim harmonogramie sporządzonym właśnie po tych trzech miesiącach.